trzydzieści godzin do odlotu. A ja na lotnisku, nie? E, przyjechałem, bo już nie, naprawdę nie było co w tej Barcelonie robić. Nic, przesiedzę gdzieś. Walnę się na noc y, gdzieś pod ścianą, przykimam. Dam radę, spokojnie. To tylko trzydzieści godzin. Obczajcie te chmury. I tak co dzień. W nocy leje, wieczorem się zbiera na burzę. W dzień upał, nie? trzydzieści, trzydzieści parę. No, dzisiaj się zbiera na jakąś srogą burzę, widzę. W tej Katalonii. A ogólnie bardzo, yy, bardzo malowniczo tutaj jest. Znaczy tutaj morze za plecami. Yy, miasto oddzielone takim pasmem górskim. Położone w górach w sumie. Niskie te góry są, no ale zawsze coś, nie? O, jeszcze dwadzieścia cztery godziny do odlotu. <laughs> E, siedzę tutaj przy takich ławeczkach, jak widać. Walnę się tutaj później w śpiworze i tyle, nie? Z, z tego, z lotniska nie wyrzucą, jak masz bilet. To dobrze. Wytestowane w Turcji, później w Londynie. E, i tak mnie naszło, żeby... Bo sobie przypomniałem, kogo spotkałem w Barcelonie. Spotkałem Czechów. Czesi mm, się wycwanili, można tutaj powiedzieć. Wydali dwieście siedemdziesiąt pięć euro mm, na bilet na pociąg. Bilet dwumiesięczny, bez ograniczeń na ilość przejazdów, nie? Przez dwa miesiące możecie śmigać na takim bilecie po całej Europie. Mm. Możecie sobie zwiedzać. Pierwszy raz słyszałem o czymś takim. Później spotkałem jeszcze Szwedów. Mówią, my na takim samym bilecie jesteśmy. I też jeżdżą w tej nazad, od miasta do miasta, gdzieś skoczył sobie w góry, gdzieś za miasto właśnie na tym bilecie, nie? Eee... Także to może jest jakieś rozwiązanie, żeby zobaczyć Włochy, Szwajcarię, bo tam stop tak średnio działa.
No, to może być rozwiązanie na kolejny rok albo, albo gdzieś przyszłe lata. W ogóle siedzę na podłodze, nie? Bo już schowałem statyw do kamery w plecaku i nie chce mi się tego wyciągać. Oj. A, tutaj jakiś ziomek łazi cały czas przed terminalem yy, i ludziom wciska jakiś kit. No, tak na pewno kit. Yy, że jemu ukradli bagaż. Jemu ukradli wszystkie dokumenty, karty i wszystko. I on ma tylko telefon ze zdjęciem yy, biletu, paszportu yy, i szuka pieniędzy, żeby wrócić yy, gdzieś tam, nie? Chyba do Holandii. Także dobry kit wciska, naprawdę. Perfekcyjnie oni to robią tutaj. Tak samo ci y, bag, bag, packersi, nie? Tam co wam pokazywałem. E, no i oni sobie po prostu podróżują e, od miasta do miasta e, na stopa, czymkolwiek, pociągiem na krzywy ryj, e, jakkolwiek i, i, i e, bawią się w żebranie, nie? Przeważnie ludzie z bardzo, bardzo bogatych e, krajów, bogatych rodzin odstawiają takie komedie. E, tutaj w ogóle się nie spodziewałem w Hiszpanii czegoś takiego, e, bo oni przeważnie jeżdżą gdzieś do Ameryki Południowej albo, albo e, Indonezji i tam się w to bawią, nie? Bo tam się nikt do nich nie przyczepi, że żebrzą. Ale tutaj nie spodziewałem się. Mocno niefajne to jest. Na przykład chłopaki i dziewczyny z Izraela, jak wychodzą z woja, tego obowiązkowego, który oni tam mają, to biorą cały hajs, jaki mają, pożyczają jeszcze do rodziny i walą w świat na cały rok, nie? I jeżdżą jak pojebani, naprawdę. Spotkałem e, e, już nie raz tych młodych ludzi zaraz po wojsku. Widać, że po woju, bo mają taką kondycję, że to się w głowie nie mieści, w ogóle nic ich nie rusza, nie? Dwóch smarkaczy spotkałem w zeszłym roku. W jeden dzień na piechotę z Litochoro e, obrócili z, Li, z, z Litochoro na szczyt y, Olimpu, na Mitikas, z plecakami, które ważyły tam po dwadzieścia pięć kilo. Jeszcze w ten sam dzień wrócili, nie? Na, na piechotę, w ogóle bez auta, bez niczego, bez żadnej taksówki, także e, na piechotę szlak, e, siedemnaście kilometrów do mm, parkingu, później jeszcze cztery godziny na szczyt, nie? Czy tam cztery i pół. Także oni naprawdę mocni zawodnicy są. Miała być burza, ale poszło bokiem, a było ciemno, kurwa, aż ludzie aż się dziwili, co tak ciemno, nie? Bo aż temperatura spadła na zewnątrz. Gdzieś z pięć, może dziesięć stopni, może lepiej. Nagle się zrobiło tak ciemno i chłodno. I tak przez jakąś godzinę, nie? Zaczęło wiać jak pojebane, ale gdzieś poszło bokiem i, i... Odnośnie samej Hiszpanii to yy, tak, fajni ludzie. Yy, stop fajnie działa.
Sam się łapię czasami, mi się zdarzyło dwa razy, bo mnie ktoś tam przyuważył, że gdzieś szedłem, a później, że łapię na stacji i dwa razy miałem podwózkę. Bez pytania, bez niczego, także naprawdę spoko luz, jeśli chodzi o, o jazdę na stopa. No ale jakby ktoś chciał jechać, to no Barcelony nie polecam. Nie wiem, nie wiem jak jest w Madrycie, w innych miastach, ale no Barcelona śmierdzi y, moczem, gównem i, i e, żygowinami, nie? Wszędzie, dosłownie wszędzie, gdzie nie pójdziecie. Tak wali. Mi się totalnie miasto nawet architektonicznie nie podoba, więc zdecydowanie nie moje klimaty. Amsterdam, Paryż, spoko, nie? Gdzieś norwe- norweskie miasta. Tam, no, no tam jest, tam mi się podobało, nie? Są, są te miasta zadbane i w ogóle. W Paryżu, wbrew wszelkim opiniom, jakie słyszałem, nie ma, czy na polach marsowych, czy, czy na polach elizejskich, czy gdziekolwiek indziej obozowisk z imigrantami, więc osoby, które można było uznać za imigrantów, a raczej bardziej za bezdomnych, widziałem może ze cztery max w całym Paryżu. Tak jak złaziłem to miasto w sumie na dziesięć, może, może dwanaście kilometrów zszedłem po tym mieście. To tak cztery osoby max widziałem, które można było uznać za, za imigranta albo, albo bezdomnego, nie? W ogóle oni w Paryżu mają dobry ten, e, dobry biznes mają, bo <laughs> robią takie, e, kupują trzy kawałki włóczki i, i wiążą je, jeden supełek i tak, taki kawałek włóczki wam sprzedają za dwa euro, nie? Trzy, trzy kolory w kolorach Francji, rozumiecie? Tak, takiej długości, trzy sznureczki za dwa euro. I oczywiście co? Oczywiście dzieciaki biorą, bo sobie będą pleść jakiś breloczek czy co tam, czy coś, po prostu kosmos. A tutaj y, chłopaki gdzieś, y, no pewnie z północnej Afryki, dobry biznes też robią, bo wpadają z takimi płachtami, chyba dwa na dwa metry, jakieś podróbki tam mają rzucone i tylko stoją i trzymają za sznurki. Jak idzie policja, to tylko łapie za sznurek i rura, nie? <laughs> Bo złapie za sznurek, szarpnie i to mu się ładnie składa, ta płachta, na, na plecy i w metro i nara. Nie ma gościa. Także dobrze, dobrze tutaj handlują podróbkami. Ale i tak y, najbardziej mnie rozwaliła kolejka i, i y, to, co robią ochroniarze przy sklepach Louis Vuitton, nie? Po prostu Kolejka na, na parę godzin, a ochroniarz jeszcze robi sort. To twoja morda brzydka, ty w trampkach wypad. Yy, ty wyglądasz za biednie, wypad, nie? Po prostu jak do naprawdę jakiegoś super klubu. Są, jest ten przes-, yy, przesiew, o, to chciałem, tego słowa chciałem użyć. No, jest dobry przesiew, żeby wejść do, do sklepu Louis Vuitton tutaj w Madrycie. Po prostu nie widziałem takiej komedii nigdzie. Nic. Kurwa, dwadzieścia cztery godziny. Idę sobie zapalę. Muszę sobie zapalić, kupić coś do picia, nie? Bo oczywiście wszystkie krany na lotnisku zrobione tak, że wody nie nalejesz, nawet jak masz malutką butelkę dwieście mililitrów. Taka odległość jest między kranem a zlewem, rozumiecie? Ledwo ręce tam można włożyć. O, nieważne. W ogóle jak sobie przypomnę dwa lata temu lotnisko w tym, w Stambule, Sabiha Gökçen, coś takiego jak wyjście na fajkę to się wiązało zawsze z trzepaniem, nie? Bo wychodziłeś, przed terminal zapalić, wracałeś i oczywiście plecak co? Na rentgen. Oczywiście wszystkie graty z kieszeni co? Na rentgen. I jak była jedna zmiana, no to oni pamiętali, że a tam łazi sobie na fajkę, czeka na samolot, nie? To tam raz przetrzepali i spokój, ale jak się zmieniali, a zmiany mie-, mieli, y, dość często, tam chyba co sześć godzin się ci ochroniarze zmieniali, <laughs> no to był taki cyrk, że y, za każdym razem było trzepanie przy tej zmianie. Nawet jak się na, na punkcie zmienili, tam zmieniali się też między punktem wejścia, no, między wejściem, tam gdzie był rentgen, a kamerami albo, albo jakimiś patrolami, no to też za każdym razem trzepanie, nie? I dopiero po pewnym czasie ogarniali, że a, to ten Polak sobie łazi, nie? Na faję. On tutaj nic. Wchodzi się na terminal z plecakiem, w plecaku nóż, nie? Kurde, myślę, że jakby ktoś chciał wnieść tutaj bombę i, i yy, wysadzić ten przybytek, to bez problemu. W ogóle yy, pierwszy terminal, do którego trafiłem, termi-, term-, terminal T jeden, yy, to samo, nie? Bo tam nie wiedziałem, na który mam jechać, no to pojechałem na pierwszy. No. A tutaj gdzie tam? Terminal drugi, nie? Bezdomni sobie łażą, <clears throat> żebrzą. Cyganki sobie łażą, żebrzą. Policji w ogóle nie ma. Już nawet w Londynie e, policja łaziła.
Po tym, e, najpierw Pluton, a później po stamtąd. Łazili, patrzyli, pytali się, czy masz bilet, czy coś. Tutaj, gdzie tam w ogóle? A w Stambule to nawet y, bez biletu do bramek nie masz co podchodzić, do rentgena. Bo od razu pierwsze co, to pokaż bilet, nie? Tam jak się podchodzi, to bilet w plecach, później wszystko na tackę z kieszeni. I jak okej, no to, to okej, to możesz wejść, nie? I sobie się tam gdzieś kimnąć. A tutaj się wchodzi normalnie jak na dworzec P K P. Dziwne to jest. Bardzo, bardzo dziwne. No ale nieważne. Co kraj to obyczaj, <laughs> jak to mówią. Można się zdziwić, nie? Bo ja byłem przygotowany, że oczywiście wejdę na lotnisko i za każdym razem będę trzepany, nie? Albo tak jak w Londynie, że wychodzę na fajkę, wchodzę i, i zobaczy mnie inny gliniarz i oczywiście już podejrzliwe jakieś pytania. A tutaj nic. Przed chwilą jakiś ziomek z wózkiem pojechał tam windą kawałek wyżej. Byłem sprawdzić, co tam jest, tam jaka zamknięta knajpa, koleś się rozwala, nie? Teraz. Kamera na mnie patrzy. Nie jest tylko czekać, jak ochrona przyjdzie i co pan tutaj tak siedzisz? Czy pan się modli? Czy co pan robi? A niech spadają. Dobrze, że z Pragi, czyli tam gdzie lecę, jest rzut beretem do Polski. Jak będę w Polsce, no to już będę w domu. Jeden dzień jestem w domu. Nie wiem, czy wam Pragę pokażę, bo dotrę po nocy, więc nie wiem, o której dotrę gdzieś tam do centrum. I czy w ogóle będzie mi się chciało, może zostawię Pragę na jakiś weekendowy wypad stopem. Skoczę sobie w piątek, wrócę sobie w niedzielę. No. Cyrk na kółkach. E, <laughs> przysypiałem z plecakiem, ale usłyszałem, że ktoś jeździ na e, jakimś urządzonku elektrycznym typu Segway. Patrzę, dwójka ochroniarzy. Podchodzę, pytam się, <laughs> czy na pewno dwadzieścia cztery na siedem, tak jak Google pokazuje. Nie, nie. Od jedenastej do ósmej e, terminale są zamknięte. <laughs> Mówię, no to nic, to idę spać na ławkę. No dobra, nie ma problemu. <laughs> Po prostu pierwszy raz widzę taki cyrk, żeby terminale na lotnisku były zamknięte w godzinach nocnych, nie? Żeby się człowiek na terminalu nie mógł wykimać. Po prostu nie wierzę. Będę kimał tutaj. Na ławce, przed terminalem. Nie wierzę w to, co się tutaj dzieje, naprawdę. Pierwszy raz mam taki cyrk. Jakbym wiedział, to bym w ogóle tutaj nie przyjechał teraz. No ale dobra.
Dzień dobry, dobry wieczór, dobranoc w Pradze. Na terminalu. <laughs> W pół do dwunastej. Z, y, za ten. Za siedem północ mam autobus do centrum. A z centrum będę musiał się jeszcze jakoś wydostać na taką stację za miastem. Y, na prostej drodze do Polski. Po prostu kurwa nie wierzę. Dwie godziny trzeba czekać na autobus do centrum. Rozumiecie? To z terminalu. Na, na jakieś wioski jeżdżą co parę minut. Po prostu jakaś paranoja. A nie chce mi się budować trzydzieści dwa kilometry, naprawdę. <laughs> Bo jestem po zachodniej stronie Pragi, a muszę być po północno-wschodniej. Nie wierzę. W ogóle mieliśmy niezły lot. Eee, tutaj nad Europą fronty atmosferyczne przychodzą, więc było takie rodeo. <laughs> Ludzie to aż panikowali, że się skrzydła pourywają, nie? Góra, dół, lewo, prawo, góra, dół, lewo, prawo. A manewrował pilot, ale pięknie wylądował, nawet nie poczuliśmy, nie? Nie to co yy, powrót z Turcji, że jak przy ziemi to aż, aż ludzie podskoczyli. Ten potrafił <clears throat> wylądować. Pierwsza od chyba ośmiu godzin. Oczywiście nie ma gdzie kupić, nie? Na żadnym lotnisku, kurwa, nie kupisz. Tutaj jest Billa Market, ale już zamknięty. <laughs> Także no muszę się na, na tą stację na wylocie dostać, no nie ma innego wyjścia. Oj, jestem w Pradze. Mam dwa kilometry do przejścia na metro, żeby się wydostać z tego miasta w ogóle. Nie mam zamiaru butować. <laughs> I oczywiście zaczęło lać, grzmi i się błyska, nie? Michał potrafić. E, po prostu... Oh. Czyli tak, pod chmurką, no niby by się dało w jakichś krzakach pod plandeką, ale czy mi się chce? No nie wiem. E, <laughs> tak się rozleniwiłem ostatnio. E, zresztą spanie na mokrej trawie nic przyjemnego. Nawet jak się człowiek bardzo, bardzo postara, żeby się dobrze rozbić, to i tak e, nic przyjemnie, przyjemnego. Tak samo w mokrym lesie, nie? Oj, także gdzieś tam odjadę, pójdę na, na gdzieś i, i gdzieś się przekimam gdzieś. Pragi nie zwiedzam. E, przyjadę tutaj, jak będę e, Miał trochę więcej czasu, żeby się tutaj poszlajać cały dzień. Bo po nocy to jest... Ja wiem, żebyście chcieli, ale po nocy to jest... To nie jest to, no. Po nocy to można sobie, nie wiem, Amsterdam zwiedzić, Stambuł. Ale nie coś, co jest tak blisko jak Praga, nie? No to jest jeden dzień stopem. Dosłownie, jeden dzień. Z Opola to jest ze cztery stówy. Przez Polskę i Czechy, także o czym my w ogóle rozmawiamy? Jaki autostop? To kurwa jest... <clears throat> To jest przyjemność. To nie są Niemcy, że czterysta kilometrów zajmowało trzy dni, nie? To jest czterysta kilometrów po Polsce i Czechach? Kur... Panie. Oczywiście jest pierwszy, za piętnaście pierwsza w nocy. Bary jak widać potwierane. Bo... Czekaj, co dzisiaj jest, kurwa? To dzisiaj jest już piątek, weekend. No, to ja się nie dziwię, że bary pootwierane. W końcu w jakimś cywilizowanym kraju jestem. <laughs> O, na zachodzie nie ma cywilizacji. Może w Belgii i w Skandynawii, ale tak poza tym to nie. No tutaj jakbym się walnął komuś w takim miejscu na przykład, to od razu mam wizytę policji zamówioną. Panie, co pan tu robisz? Panie, dlaczego pan nie pójdzie do hotelu? Chociaż z drugiej strony to przeszkadza, nie? Na stopie. Jak się jeździ. Ale co tam. Jak to powiedział jeden mądry baran, są plusy dodatnie i plusy ujemne. O, o, a tu pan sobie wisi na parasolu. Widać pana jak wisi? Może widać. O, tam się pod grzybkami rozwalili. <laughs> Kurwa, co za miasto. Drugi Amsterdam, Amsterdam. Coś podejrzewam. Kurwa mać, już tego miasta nie lubię. Kto im wybrukował ulicę takim gównem? Przecież to się... Kurwa, to się zabić można, jak to jest śliskie. Jak to jest mokre, to jest po prostu... Ja pierdolę. Nie, no nawet jak jest suche, to... Jesus. Kiedy po tej Pradze i tak. Maryśka, Maryśka, absent, Maryśka i tak... Przecież kurde, nie jestem w Amsterdamie, przecież to są Czechy, to jest legalne, nie? To ja się nie dziwię, że Czesi są tacy wyluzowani. <laughs> A jak tutaj siedzą na ulicy, jarają, nie? Wywalone. O. Proszę bardzo.
Można, da się. Widzę, dobrze się to miasto dzieje. <laughs> Czekaj, kurwa, nagram to. Zobaczcie, e, co to jest za dworzec? Praga co?
Praha Hlavní nádraží?
Hlavní Nádraží. E, godzina pierwsza trzydzieści.
Pierwsza trzydzieści dwa.
O, policja wpadła na dworzec, wygonili wszystkich <laughs> na dwór, a tu leje, nie? Stoją wszyscy po prostu, co byli na dworcu i czekali na pociąg, na cokolwiek. E, także Praga pozdrawia środ- <laughs> wszystkich podróżujących środkowym palcem. <laughs> Już mi się odechciało jeździć e, na stopa. Także kupiłem bi- bilet na Flixbusa, dworzec obok. <laughs> Jutro będę w Opolu. Dziękuję, dziękuję, fajnie było. <laughs> O, jeszcze się błyska do tego. <laughs> Idziecie do beczkę? Darmowy pisuar. Wchodzicie tam, tam jest pisuar. Środek miasta, nie? Jak w Danii. Bardzo mnie się podoba, bardzo mnie się podoba. Kurde, jakby nie padało, to tutaj, o, ale bym spał. Gdzieś tutaj po, po tych krzakach. Gdzieś pewnie tam. Tam, gdzie jest najciemniej teraz. Bym się rozwalił, bym spał. Ale leje. Kurwa, spanie na mokrej trawie, tragedia. <laughs> W ogóle to jest takie wesołe miasteczko. O, otworzyli dworzec. W ogóle zamykać dworzec na, na ten, na trzy godziny, nie? I wyjebać wszystkich ludzi. Czekaj, czekajcie, jak to się nazywa? Praha Hlavní Nádraží. Czy jakoś tak. Trzecia w nocy. Wypieprzyli wszystkich. Powiedzieli, że zamykają. <laughs> Dobrzy są, kurwa, naprawdę są dobrzy. Postawiłem kamerę na kuble, na śmieci podpisanym smesny odpad. <laughs> Śmieszny odpad, nie? E, czyli e, chyba recyklingowany. Nie wiem, nadający się do recyklingu. E, zanim doszedłem tam do tamtej e, wesołej miejscówki, tego dworca mm, kolejowego, już byłem totalnie przemoczony. I, i spodenki, i bluza. Zresztą może będzie widać, że jest przemoczona. Spotkałem młodego Polaka. E, gadaliśmy, mówi, on Flixbusem przyjechał, nie? Tak mi podsunął pomysł, a może się tak nie szarpać już tych ostatnich czterech stów, tylko po prostu pójść na łatwiznę, e, wrócić do, do siebie jak człowiek. No i sprawdziłem cenę, cena mi pasowała. E, z Pragi do Opola siedem dyszek.
Przyszedłem tutaj, po drodze założyłem kurtkę, kurtka przemokła. <laughs> Także jedyne suche, co mam na sobie, to są chyba tylko e, bokserki i, i spodnie, które miałem w plecaku schowane. <laughs> O, wesoła ta Praga jest naprawdę. E, wesoła i, i tak jak łaziłem po mieście, tam może, może z pięć kilometrów to e, wygląda na ładną, tylko wkurwiają mnie te śliskie chodniki, nie? Ale nieważne, nieważne. <laughs> E, kończę swoje wywody na ten rok, kończę tą podróż. E, zajebiście było, było ciężko, było fajnie. E, spotkałem zajebistych ludzi po drodze. Miałem niesamowite przygody. Nie wszystko udało się nagrać. To, co się udało, to widzieliście. Także wracam do roboty. Zarabiać na kolejne podróże. <laughs> I co? I tyle. Nara. <laughs> Smesny od... Kurwa, w końcu.